Powiem Ci, co robię, żeby zbudować zaniedbaną, chudotłustą sylwetkę, przez którą czuję się źle, nieatrakcyjnie i mam kompleksy. Ja powiem Ci, co robię, żeby mieć estetyczną męską sylwetkę, wyglądać atrakcyjnie, być podziwianym przez innych i czuć się świetnie dzięki swojej ogromnej pewności siebie. Kiedyś naprawdę dużo czytałem o odchudzaniu i próbowałem już wszystkiego, jakichś detoksów, keto, deficytów kalorycznych, ale na mnie nic nie działało, tylko się wkurzałem, frustrowałem tym, że nie miałem efektów. Ja pracuję z Dawidem na programie od chudotłustego do atrakcyjnego, dlatego że jako jedyny gwarantuje mi większe mięśnie, mniejszą ilość tkanki tłuszczowej i dobre samopoczucie. Ja nie trenuję, zamiast marnować czas na takie głupoty, wolę usiąść, włączyć telewizor, wziąć sobie piwko do ręki, no i jeszcze paczkę chipsów. Ja trenuję sylwetkowo, żeby budować mięśnie, być silniejszym, wyglądać atrakcyjnie i czuć się zdecydowanie lepiej. Ja nie przejmuję się tym, ile jem oraz tym, co jem. Te produkty mi smakują, więc wiem, że są dla mnie dobre. Ja też jem smacznie, ale do tego zdrowo. Liczę kalorie i pilnuję, żeby te produkty nie stanowiły więcej niż dwadzieścia procent mojej diety. Moja sylwetka jest zaniedbana, a ja czuję się źle. Też chciałbym mieć świetną sylwetkę i wyglądać atrakcyjnie tak samo jak Ty. Czy możesz mi jakoś pomóc? Obserwuj Dawida i zgłoś się po program od chudotłustego do atrakcyjnego. Musisz się spieszyć, bo zainteresowanie jest ogromne. Skoro jako jedyny daje gwarancję efektów, to musi być całkowicie pewny tego, że każdy, kto się do niego zgłosi, zmieni swoją sylwetkę za pomocą właśnie tego programu. Już ponad dziewięćset pozytywnych opinii i mnóstwo przemian sylwetkowych mężczyzn. Sam sprawdź.